Wścieklizna jest chorobą odzwierzęcą, czyli w naukowym żargonie zoonozą, występującą u człowieka po bezpośrednim kontakcie z zarażonym zwierzęciem. Znana jest od czasów starożytnych i jest jedną z najgroźniejszych chorób wirusowych zarówno u ludzi, jak i u zwierząt. I chociaż profilaktyka wścieklizny jest znana i stosowana od końca dziewiętnastego wieku, każdego roku wirus ten jest odpowiedzialny za około pięćdziesiąt dziewięć tysięcy śmierci na całym świecie. Zdecydowana większość tych przypadków ma miejsce w krajach o niewystarczających zasobach w służbie zdrowia i ograniczonym dostępie do leczenia zapobiegawczego. Mimo iż programy szczepień i te mające na celu eliminację bezdomnych zwierząt są skuteczne, problem dla krajów rozwijających się stanowią koszty wdrożenia. Nawet w najbogatszych krajach koszt skutecznego programu zwalczania wścieklizny u psów powoduje poważne uszczuplenie zasobów finansowych zdrowia publicznego. Na przykład szacunkowe roczne wydatki na zapobieganie wściekliźnie w Stanach Zjednoczonych wynoszą ponad trzysta milionów dolarów, z czego większość wydawana jest na szczepienie psów. Naukowcy wykazali, że zaszczepienie siedemdziesięciu procent psów umożliwia skuteczne zwalczanie wścieklizny na określonym obszarze. Jednak nawet po osiągnięciu wystarczającego poziomu szczepień, działania te muszą pozostać stałe i zdecydowane, co stanowi głęboką i główną bolączkę krajów rozwijających się. Czy więc kiedykolwiek uda nam się całkowicie uzdrowić świat od tej śmiertelnej choroby? Ja jestem Aga, a to jest Czynnik Ludzki. Zapraszam do słuchania. Najwcześniejsze ogniska wścieklizny występowały w Indiach i Chinach. Najstarszy opis, który może wskazywać na występowanie tego wirusa, możemy znaleźć w kodeksie Hammurabiego, powstałym w tysiąc siedemsetnym roku przed naszą erą. Jeżeli pies jest wściekły, władza nakazuje właścicielowi opiekę. Jeżeli właściciel nie zaopiekuje się psem, a ten ugryzie człowieka wolnego i ten umrze, właściciel płaci czterdzieści szekli w srebrze. Gdy pies pogryzie niewolnika, a ten umrze, właściciel płaci piętnaście szekli w srebrze.
pięćset lat przed naszą erą grecki filozof i myśliciel Demokryt jako pierwszy opisał objawy wścieklizny u psów. Sto lat po nim Arystoteles umieszcza opis wścieklizny u psa w swoim dziele Historia naturalna zwierząt. Fakt, iż jest to choroba odzwierzęca, został zaznaczony już sto lat przed naszą erą. Celsus, rzymski uczony i encyklopedysta, zalecał wypalanie rany po ugryzieniu przez zwierzę. Łacińska nazwa rabies wydaje się mieć pochodzenie od raphas, co oznacza powodować szał. Czynnik zakaźny wścieklizny od końca dziewiętnastego wieku był nieznany i często określany według kuriozalnych spekulacji oraz bujnej wyobraźni. W owym czasie wściekliznę miały powodować między innymi siły nieczyste, silne wstrząsy nerwowe związane ze strachem, przegrzanie lub przeziębienie, miazmaty, spożywanie zimnego lub zbyt gorącego pokarmu, niezaspokojony lub nadmiernie zaspokajany popęd seksualny. Najczęściej jednak wścieklizna przypisywana była zatruciu jadem. Wirus w łacinie oznacza jad lub trucizna. Nie powinno więc dziwić, że uzdrowiciele tamtych czasów w przypadku zachorowania na wściekliznę podejmowali się przeróżnych metod terapeutycznych, takich jak zabiegi chirurgiczne, mineralne i ziołowe preparaty lecznicze, ścisłe diety, kąpiele, egzorcyzmy, amulety czy zaklęcia. Fakt, iż wścieklizna rozprzestrzenia się poprzez ślinę, rozpoznał po raz pierwszy Georg Gottfried Zincke w tysiąc osiemset czwartym roku, natomiast Pierre Victor Galtier w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym potwierdził zakaźność tkanki nerwowej. Badania tych dwóch oraz Paula Gibiera znacząco pomogły w utorowaniu drogi dla badań Ludwika Pasteura, który to w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym zdołał opracować skuteczną szczepionkę przeciwko wściekliźnie. W greckiej mitologii Lyssa lub też Lytta była określana przez Ateńczyków jako duch szalonej wściekłości, szaleństwa i wścieklizny u zwierząt. Była blisko spokrewniona z tak zwanymi maniami, czyli duchami szaleństwa i chorób psychicznych. Malowidła greckie na wazach z tego okresu wskazują na udział Lyssy w micie o Aktaionie, myśliwym rozszarpanym przez jego własne psy w ramach kary za patrzenie na nagą postać bogini Artemidy. Ajschylos identyfikuje ją jako agentkę wysłaną przez Dionizosa, aby doprowadzić do szaleństwa bezbożne córki Kadmusa, które z kolei poćwiartują Penteusza.
Bardzo prawdopodobne jest, że wścieklizna daje podwaliny również historiom o zombie, wampirach i wilkołakach. Od prototypowego Drakuli po współczesne obrazy, takie jak Zmierzch czy Wywiad z wampirem, wampiry zawsze pobudzały naszą wyobraźnię. Znamy je jako blade humanoidy, które pragną krwi i unikają słońca. Odstrasza je czosnek, a swoją wampirzą chorobę przenoszą na innych ludzi poprzez ukąszenie, zazwyczaj w szyję. Rozbijmy to jednak medycznie. Jaką prawdziwą chorobę medyczną może reprezentować wampiryzm? Po pierwsze, istnieje nadwrażliwość na światło, którą można zaobserwować w wielu schorzeniach, w tym w chorobach autoimmunologicznych, takich jak toczeń. Inne choroby skóry, takie jak reakcje na niektóre leki, mogą być wywołane przez słońce lub pojawiać się tylko w obszarach ciała narażonych na działanie promieni słonecznych. Jedną z chorób najczęściej sugerowanych przez uczonych w celu wyjaśnienia istnienia wampirów jest porfiria. Porfirie to grupa chorób w większości dziedzicznych, spowodowanych defektami w wytwarzaniu hemu, zwanego również żelazoporfiryną, kluczowego składnika hemoglobiny w naszych czerwonych krwinkach. W przypadku różnych typów porfirii osoba dotknięta chorobą może być nadwrażliwa na światło ze względu na nagromadzenie się cząsteczek porfiryn w skórze. Cząsteczki te powodują wyjątkową nadwrażliwość na światło, co może doprowadzić do bólu, powstawania pęcherzy i blizn. Dlatego pacjentom dotkniętym tą chorobą zaleca się unikanie słońca. W jednej z postaci zwanej porfirią erytropoetyczną cząsteczki te mogą również gromadzić się w kościach i zębach, powodując przebarwienia zębów na czerwono, które mogą sprawiać wrażenie, jakby ktoś pił krew. Ponieważ tacy pacjenci mają słabe zapasy normalnego hemu, można by nawet pomyśleć, że picie krwi innej osoby może być prawdziwym sposobem na uzupełnienie zapasów tego pierwiastka we własnej krwi. W rzeczywistości jednak picie krwi nie pomogłoby i, jak na ironię, leczenie niektórych objawów porfirii, takich jak porfiria skórna późna, polega w rzeczywistości na upuszczaniu krwi, które usuwa toksyczne związki z organizmu. Osobom cierpiącym na porfirię zaleca się unikanie czosnku, ponieważ zawarte w nim siarczyny mogą w rzeczywistości pogorszyć objawy. Jeśli zaś chodzi o ukąszenia wampirów przenoszące tę chorobę, mitologia nie może wywodzić się z porfirii, która nie jest zaraźliwa, ale może je wytłumaczyć infekcja taka jak wścieklizna.
Podobnie jak wszystkie mity, historie o pochodzeniu wilkołaków różnią się w swoich źródłach. Jak przedstawiono w klasycznym filmie z gatunku horroru, powstałym w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, a zatytułowanym Wilkołak, stworzenia te powstają, gdy wilkołak ugryzie człowieka, przenosząc wilkołactwo jak chorobę zakaźną. Z drugiej strony niektóre obrazy, takie jak współczesny nastoletni wilkołak, przedstawiają tę chorobę jako dziedziczną, ujawniającą się w okresie dojrzewania. Bez względu na to, w jaki sposób przypadłość ta została nabyta, wilkołaki mogą zmieniać się z potwora w ludzką postać i z powrotem przechodzić metamorfozę w owłosione, agresywne i bezwzględne bestie, ale tylko wtedy, gdy są wystawione na działanie światła księżyca lub podczas pełni księżyca. Podobnie jak wampiry, wilkołaki najprawdopodobniej zainspirowane są jakąś kombinacją wścieklizny i porfirii. Jak wspomniałam wcześniej, wścieklizna przenoszona jest przez ukąszenie dzikich zwierząt, co brzmi podobnie do historii o stworzeniu wilkołaków. Ponieważ wścieklizna wpływa bezpośrednio na ośrodkowy układ nerwowy oraz prowadzi do uszkodzeń mózgu, może objawiać się dezorientacją, halucynacjami, nadmiernym ślinieniem i hydrofobią. Porfirie z kolei ograniczają dostęp ludzi do słońca, przez co mogą powodować nadmierny wzrost włosów, a także zniekształcenia skóry i zębów. Są też inne choroby, które mogłyby skutkować nadmiernym wzrostem włosów, ale żadna nie powoduje nagłej i szybkiej zmiany w ciągu kilku sekund lub minut. Hipertrichoza to choroba włosów nazywana potocznie syndromem wilkołaka lub zespołem Ambras. Jest to zaburzenie genetyczne, które charakteryzuje się nadmiernym owłosieniem ciała. Syndrom dotyka zarówno kobiety, jak i mężczyzn. Może obejmować różne części ciała. Ludzie cierpiący na hipertrichozę byli w przeszłości opisywani jako ludzie psy lub ludzie wilki, a przypadki te były dokumentowane przez pokolenia. Skąd wzięło się przeświadczenie, że srebrna kula jest w stanie zabić wilkołaka? Trudno jest znaleźć związek srebra z jakąkolwiek z wymienionych chorób. Jednak w perspektywie historii srebro było stosowane w leczeniu ran, a przed pojawieniem się antybiotyków srebro koloidalne stosowano jako środek dezynfekujący.
Zombie, zwane także nieumarłymi, z początku określano po prostu jako ożywione ludzkie zwłoki. Pod koniec dwudziestego wieku nowsze obrazy zombie, takie jak Noc żywych trupów George'a Romero czy współczesne filmy takie jak dwadzieścia osiem dni później i The Walking Dead, przedstawiają ludzi przemienionych w potwory za sprawą choroby zakaźnej. W wielu dziełach współczesnej popkultury główną pozycją menu tych istot są mózgi, ale we wszystkich formach zombie są bezmyślnymi bestiami, które impulsywnie próbują atakować ludzi. Z medycznego punktu widzenia brak jakiejkolwiek świadomości tych stworzeń sugeruje chorobę psychiczną lub uszkodzenie mózgu, ponieważ kontrola motoryczna, czyli możliwość poruszania się, jest nienaruszona, ale ich funkcje poznawcze zanikły całkowicie. Istnieje szereg zakaźnych chorób, które mogą atakować mózg, począwszy od wirusa Zika aż po priony. Aby spowodować nagłą epidemię zombie o szybkiej zaraźliwości, choroba na pewno musiałaby być spowodowana przez wirusa lub bakterię. Na szczęście nie istnieje żadna choroba opisywana w medycynie, która powodowałaby takie właśnie objawy. Jednakże wywołana prionami choroba kuru zdołała rozprzestrzenić się wśród jednego z plemion Papui Nowej Gwinei. A wszystko to z powodu kanibalistycznych tradycji tego plemienia, polegających na zjadaniu mózgów zmarłych członków w ramach rytuałów pogrzebowych. Bez względu na to, czy wierzymy, że atak zombie może być realny, amerykańskie C D C potraktowało możliwość wybuchu epidemii zakaźnej w sposób dosyć poważny. W dwa tysiące jedenastym roku opublikowało ono broszurę Gotowość sto jeden. Apokalipsa zombie. Wróćmy jednak do bardziej merytorycznego opisu tematu. Wścieklizna jest śmiertelną wirusową chorobą ludzi i zwierząt. Należy ona do rodziny rabdowirusów. Inkubatorem są zwierzęta wolno żyjące, w szczególności lisy, nietoperze i skunksy. Mimo że wirus jest odporny na działanie wielu czynników fizycznych i chemicznych, takich jak procesy gnilne, wykazuje wysoką wrażliwość na detergenty, światło ultrafioletowe oraz ogrzewanie. W zwłokach padłych zwierząt utrzymuje się najwyżej od trzech do czterech dni.
Sam wirus kształtem przypomina pocisk karabinu o średnicy wynoszącej od siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu nanometrów oraz długości od stu dwudziestu do trzystu nanometrów. Wścieklizna, zwana również wodowstrętem, występuje na całym świecie. Nieliczne obszary wolne od choroby stanowią wyspy naturalnie oddzielone od stałych lądów, na przykład Japonia, Nowa Zelandia czy Hawaje. Mimo to globalizacja, transport i powszechne przemieszczanie się ludzi i zwierząt spowodowały, że choroba może pojawić się niespodziewanie na obszarach dotychczas od niej wolnych. Zakażenie występuje w wyniku kontaktu osobnika podatnego ze śliną osobnika zakażonego, najczęściej w efekcie pogryzienia. Innymi drogami transmisji choroby, niepotwierdzonymi jednak u psów, są przeszczepy rogówki i narządów wewnętrznych pobranych od chorych lub zakażonych osób. Wrażliwość na zakażenie wirusem wścieklizny wykazują wszystkie zwierzęta stałocieplne. Jednak naturalnym rezerwuarem patogenu są nietoperze i dzikie psowate. Nie każde pogryzienie przez zwierzę cierpiące na wściekliznę jest równoznaczne z rozwojem choroby. Sama infekcja, o ile nie rozwiną się objawy kliniczne, nie zawsze musi kończyć się śmiercią. Czynniki, które decydują o rozwoju choroby, to między innymi odległość miejsca pogryzienia od ośrodkowego układu nerwowego, stopień unerwienia obszarów, w obrębie którego doszło do pokąsania przez wściekłe zwierzę, wiek pokąsanego osobnika, osobniki młode są bardziej wrażliwe na zakażenie, oraz wielkość przekazanej dawki zakaźnej. U ludzi pokąsanych przez wściekłe psy, niepoddanych leczeniu, częstotliwość rozwoju choroby była uzależniona od miejsca pogryzienia. Gdy doszło do pokąsania w okolicy głowy lub szyi, choroba rozwijała się u sześćdziesięciu procent pacjentów. W przypadku pogryzienia rąk było to czterdzieści procent, zaś gdy pogryzione zostały nogi, ryzyko rozwinięcia się choroby wynosiło zaledwie dziesięć procent. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w Polsce wprowadzono obowiązek szczepienia psów, będących głównym rezerwuarem wirusa dla człowieka, czego następstwem był obserwowany od połowy lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku spadek częstotliwości występowania u zwierząt domowych, natomiast wzrost u zwierząt dzikich. Obecnie w Polsce liczba szczepionek przeciwko wściekliźnie zwierząt domowych oscyluje w granicach czterech milionów rocznie.
Niemal całość stanowią psy, których populacja w Polsce szacowana jest na siedem osiem milionów. Regularne szczepienia doustne lisów zapoczątkowane w województwach zachodnich w dziewięćdziesiątym trzecim roku, a od dwa tysiące drugiego wprowadzone na terenie całego kraju, doprowadziły do znacznego ograniczenia występowania przypadków wścieklizny również u tego gatunku. Pomimo tego, że liczba przypadków wścieklizny tak u zwierząt dzikich, jak i domowych systematycznie spada, nie można mówić o całkowitym jej wyeliminowaniu. Jak już wspomniałam wcześniej, wirus przenoszony jest wraz ze śliną chorego zwierzęcia poprzez ugryzienie albo oślinienie uszkodzonej skóry lub błon śluzowych człowieka. W czasie inkubacji wirus przebywa w miejscu ukąszenia, następnie przemieszcza się w kierunku rdzenia kręgowego i mózgu. Z ośrodkowego układu nerwowego przemieszcza się on przez nerwy do gruczołów ślinowych i jest wydalany w ślinie. Podczas gdy dużo się mówi o objawach takich jak wodowstręt, światłowstręt i niekiedy napady szału, to pierwsze objawy wścieklizny u człowieka są dość przyziemne, gdyż z początku występuje rozdrażnienie, ból głowy, utrata apetytu, mrowienie w miejscu ugryzienia. Wcześniej wymienione objawy występują dopiero w drugiej fazie choroby. Natomiast ostatnimi objawami są na przykład skurcze mięśni czy brak koordynacji, wynikający z porażenia nerwów. Niemniej, jeżeli występują już którekolwiek z tych objawów, najprawdopodobniej na leczenie jest już za późno. Wirus replikuje już w rdzeniu przedłużonym, rdzeniu kręgowym, układzie limbicznym, móżdżku lub istocie szarej. Kiedy zakażony zostanie układ limbiczny, występują niekontrolowane zachowania, takie jak pobudzenie i napady szału. Następnie drogą odśrodkową wirus przemieszcza się po całym naszym organizmie. Może docierać do serca, mięśni szkieletowych, oczu, nerek, trzustki, a także gruczołów ślinowych. Kiedy wirus dotrze już do ślinianek, stajemy się źródłem zakażenia dla otoczenia. Okres inkubacji wścieklizny jest bardzo różny i może wahać się od tygodnia do nawet sześciu miesięcy. W przebiegu choroby wyróżnia się trzy fazy, które mogą przebiegać w różny sposób i czasem nakładać się na siebie, czyniąc wściekliznę nietypową.
Faza prodromalna u psów trwa około dwa do trzech dni. Dochodzi w jej przebiegu do rozwoju gorączki, podrażnienia w okolicach ukąszenia. Obserwuje się także zmiany zachowania, takie jak brak apetytu, otępienie, apatia czy wymioty. Źrenice mogą być rozszerzone, oczy mogą również nie reagować na światło. Faza podniecenia. Z reguły trwa ona do siedmiu dni, a objawy obserwowane w tym stadium związane są z uszkodzeniem przedmózgowia i obejmują nadmierne podniecenie, lęk, przeczulicę, ślinotok, wokalizację i wzmożoną agresję. Chore zwierzęta wykazują spaczony apetyt, czyli zjadają na przykład ciała obce, które mogą doprowadzić do niedrożności przewodu pokarmowego. Atakują również otoczenie. Występuje też niezborność ruchowa i mogą pojawić się drgawki. Zwierzęta przebywające w zamknięciu mogą rzucać się na klatkę, próbować ją gryźć i drapać ściany. Faza porażenia. Rozwija się od jednego do dziesięciu dni po wystąpieniu pierwszych objawów klinicznych. W tej fazie dochodzi do porażeń wiotkich, zwłaszcza kończyn, które zostały pogryzione. Towarzyszą temu deficyty nerwowe i zniesienie odruchów rdzeniowych. Przykładem porażenia wiotkiego może być na przykład porażenie krtani, które skutkuje zmianą głosu. Natomiast w przypadku porażenia gardła mogą to być trudności w połykaniu czy ślinotok. Niekiedy porażeniu ulegają mięśnie twarzy, wynikiem czego jest opadająca żuchwa. Ostatnim etapem choroby jest śpiączka, a zaraz po niej śmierć. Lek na wściekliznę nie został jeszcze wynaleziony. Istnieją jednak szczepionki przeciwko tej chorobie, które można przyjmować zarówno profilaktycznie przed kontaktem ze zwierzęciem chorym lub jak najszybciej po tym kontakcie. Na około sześćdziesiąt tysięcy zarażonych rocznie jedynie kilku z nich jest w stanie przeżyć. Na świecie średnio co piętnaście minut występuje zgon z powodu wścieklizny. dziewięćdziesiąt dziewięć procent zachorowań u ludzi jest wynikiem ugryzienia przez psa. czterdzieści procent ofiar wścieklizny to dzieci w wieku poniżej piętnastu lat. Obecnie profilaktyka poekspozycyjna wścieklizny wygląda znacznie lepiej niż na przykład dwadzieścia lat temu. Nie jest to jednak nic przyjemnego. Odbyłam, przeżyłam, nie polecam. Serdecznie dziękuję wszystkim za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę lub komentarza.